Pani Katarzyna Wietecha, która jest architektem, architektem wnętrz i influencerem, remontuje swój dom. Nasza kolejna wizyta związana jest z niespodzianką, których nie brakuje w trakcie remontu obiektów zabytkowych.
Okazało się, że poprzedni właściciele, wymieniając okna skrzynkowe podwójne, pozostawili takie pustki przykryte styropianem i płytą G K, gdzie powstawały ogromne mostki termiczne i prawdopodobnie mogło dojść do wykroplenia. Chcieliśmy to ocieplić w sposób prawidłowy i dlatego postanowiliśmy jeszcze raz zadzwonić do Xelli.
Jest to kolejne wyzwanie dla materiału typu Multipor, którym spokojnie możemy docieplać ściany i glify okienne, szczególnie od wewnątrz i szczególnie w budownictwie zabytkowym.
Jak pani Kasia trafiła na mineralne płyty izolacyjne Multipor?
Od czego się tak naprawdę zaczęło? Od tego, że była tu z tyłu ściana i było bardzo ciemno. Postanowiliśmy zrobić otwór, no i w otworze okiennym powstało okno. I żeby je właściwie obrobić, szukaliśmy materiału, który się najlepiej do tego nadaje.
Jeżeli Państwo cofniecie się do naszej wcześniejszej relacji, zobaczycie, że tu wyzwaniem było docieplenie glifów okiennych tego dużego okna. W budownictwie zabytkowym nie jest to takie proste zadanie. Te glify były bardzo nierówne pomiędzy ramą okienną a murem.
Płyty Multipor są proste w obróbce, dzięki temu łatwo je dociąć i zeszlifować do odpowiedniego rozmiaru i kształtu, dopasowanego idealnie do detalu konstrukcji, na przykład krzywizny półokrągłego okna. Zobaczmy kolejne pomieszczenie, w którym wykonano ocieplenie od wewnątrz.
Jesteśmy w pokoju, który docieplaliśmy, będąc to ostatnim razem, płytami Multipor w grubości pięciu centymetrów. Oraz za mną ocieplaliśmy te okno glifami okiennymi Multipor. No i jakie mamy efekty tego docieplenia, Pani Kasiu?
Ten pokój był bardzo, ale to bardzo zimny i mieliśmy problemy, żeby go w ogóle wygrzać. Mamy zabytkową przestrzeń, nie możemy e, docieplać e, domu od zewnątrz i myślę, że wiele osób, które mieszkają w kamienicach, czy w zabytkach, czy we wspólnotach, których nie mogą samoistnie podejmować takich decyzji, e, mogą coś takiego zrobić albo wręcz powinny. No teraz pięć centymetrów straty przestrzeni w wnętrzu. To się wydaje wiele, uwierzcie mi. Na poczet rachunków niższych, które zapłacicie i tego, jak przyjemnie będzie Wam się siedziało w tym wnętrzu, warto to zrobić. Odczuliśmy znaczną zmianę termiki w pomieszczeniu i jest tu naprawdę dużo przyjemniej.
A co najważniejsze, ściana jest masywna. Proszę zwrócić uwagę, nie ma głuchego odgłosu. Jeżeli tak sobie ktoś z Państwa chciałby sprawdzić na innych materiałach izolacyjnych, będzie słyszał specyficzny odgłos. Tu mamy masywną mineralną przegrodę, masywną ścianę, w pełni paroprzepuszczalną, ciepłą i niepalną. To zapewniają właśnie płyty Multipor.
Tymczasem na parterze kończą się prace przy ocieplaniu kolejnego okna.
Za nami widoczny efekt dzisiejszych prac, dzisiejszej wizyty. Jak widać, wnęka okienna została ocieplona płytami Multipor, w tym przypadku w grubości dziesięć centymetrów.
Jeszcze jest troszeczkę do dokończenia, ale ja już jestem zadowolona i myślę, że będę spać spokojnie z tego typu ociepleniem, a nie poprzednim rozwiązaniem, które było niewłaściwe.
Dziękujemy zatem za gościnę i do zobaczenia następnym razem.
Ja też bardzo dziękuję, że panowie tutaj przyjechaliście i coś czuję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy, ponieważ macie bardzo dużo fajnych materiałów potrzebnych i niezbędnych wręcz na budowę.